Cześć, nazywam się Piotr Myszka i chciałbym zaprezentować Wam techniczną kurtkę żeglarską CROSSCUT marki D.A.D. To sportowa, wiatro- i wodoodporna kurtka, która zarazem dobrze izoluje i oddycha. Dla wzmocnienia efektu szczelności wszystkie szwy i zamki są klejone. Kurtka posiada odblaskową lamówkę przy głównym zamku. Zamek firmy YKK posiada puller z logo D.A.D oraz ochraniacz przy szyi dla bezpieczniejszego zapięcia. Kurtka posiada dwie kieszenie zapinane na zamek. Wnętrze kurtki wyłożone jest siateczkową podszewką. Rękawy kurtki, kołnierz oraz spód kurtki uszyte są z dekoracyjnego ściągacza. Kurtka CROSSCUT jest modelem w wersji unisex, występuje w trzech kolorach: granatowy, czarny oraz biały i jest dostępna w rozmiarach od XS do 3XL. Kurtka CROSSCUT została wybrana przez Polski Związek Żeglarski jako oficjalny strój kadry narodowej. Polecam, Piotr Myszka.